Czołem myślącym. Niejednokrotnie słyszymy powiedzenie, że jest jedna Polska. Wiecie, kochani, chciałbym w to wierzyć, że jest jedna Polska, że jesteśmy wszyscy tacy sami, ale życie i doświadczenie nauczyło mnie, że wiele nas jednak wewnętrznie dzieli, że jesteśmy z sobą niespójni. I chodzi o ten czynnik kulturowy, czynnik państwotwórczy. Tak naprawdę, czy my reprezentujemy tą samą tradycję kulturową, tworząc dzisiaj współczesne, obecne państwo? Czy z tej samej tradycji żeśmy wyrośli? Ja twierdzę, że nie. Niestety, nawet gdybyśmy zaklinali rzeczywistość, nie można powiedzieć, że jest jedna Polska. Chcielibyśmy sobie, to jest piękne marzenie. Różne są warianty Polski, państwa i polskości. I tylko w fazie starcia, konfrontacji, jedna lub druga, wątek kulturowy, ten jedna lub druga opcja jest w stanie wygrać i w stanie tworzyć taki kształt właśnie państwowości i polskości. Ten wstęp, po prostu taki, powiedzmy, lekko filozoficzno-analityczny, jest po to, byśmy właśnie na kanwie tego podeszli do ostatnio przyjętej ustawy o obronie ojczyzny. Rząd, nie rząd, cały parlament, oni są z sobą całkowicie spójni. Cały parlament, bez względu na to, jaka to partia polityczna, przyjął chwalebną ustawę o obronie ojczyzny. Jest to po prostu kontynuacja i zawiera ten fragment też ustawy o poprzedniej, jeszcze z okresu PRL-owskiego, nowelizowanej kilka razy już po 1989 roku, tak zwanej ustawy o powszechnym obowiązku obrony ojczyzny. Powszechnym, powtarzam, obowiązku obrony ojczyzny. I teraz ustawa o obronie ojczyzny. Tylko co, kochani, z tej ustawy o obronie ojczyzny wynika? Dla mnie dotychczasowe podejście w Polsce państwa rządzących, parlamentu, polityków w znakomitej większości do pojęcia ojczyzny i jej obrony sprowadza się do jednego. Tak naprawdę wszystko jest zawarowane w polskim prawodawstwie, żebyśmy bronili rządów i tych, którzy nami rządzą. Tu nic nie ma, to z czym mamy do czynienia, nie ma nic wspólnego z obroną ojczyzny, rozumianą jako naród i społeczeństwo. To chodzi, żeby się obronili rządzący, żeby ich obronić. A szczególnie, kochani, w dzisiejszej rzeczywistości. W dzisiejszej rzeczywistości wygląda to tak.
Pole walki, współczesne wojny zmieniają się. Ktoś by powiedział, że są zupełnie odmienne od tych, które były w XIX wieku, w XX wieku, które tak mamy w świadomości, tak? Jest ta utarta pierwsza, ale szczególnie druga wojna światowa. Konflikty zmieniły się, są zupełnie inne, ale te konflikty, które mamy dzisiaj, przypominają konflikty z XIV, XII, XIII wieku. Na czym one polegały? Na tym, że ścierały się armie, wasalizowano daną społeczność, wymieniano rządzących, bo nie opłaciło, nakładano jakiś tam trybut, nikomu nie opłaciło się okupować i w sposób taki bezpośredni, zaborczy dominować. Dzisiaj więc, szczerze mówiąc, tak naprawdę w historii wszystko już było. To tylko historia, zresztą to powiedzenie kołem się toczy. Tak naprawdę wszystkie zdarzenia, warianty myśmy już jako ludzkość przerobili. Oczywiście dzieją się w innych uwarunkowaniach, tak, z innymi bohaterami. W związku z tym, że trochę czasu upływa, to wydaje się nam, że to jest innowacyjne, nowe. Nie, żadna, to jest nieprawda. Te konflikty współczesne przypominają tamte konflikty średniowiecznych państw. Dzisiaj więc rządy, wiedząc, że jeśli armia przegra, no to cóż, nie ma rządzących. Ale naród, społeczeństwo zostaje, bo nikomu się nie opłaci za drugie koszty, żeby siedzieć nad policją, rozwijać nad każdym, etc., etc. Potrzeba zwasalizować państwo, obsadzać jakieś rządy przyjazne swoje i tak dalej, i tak dalej. I niech ci ludzie pracują, żyją i tak dalej. Zresztą widzimy, że mamy taką tendencję do pokornych, spokojnych, pracowitych mróweczek. I takie społeczeństwa są jak gdyby najlepsze. Więc ustawa o obronie ojczyzny, ta ustawa teraz przyjęta, nie jest o obronie ojczyzny, to jest ustawa o obronie rządzących, bo oni się boją przegranej. I koronny dowód z tym. Niechęć rządu, niechęć w Polsce obecnych polityków, wszystkich, praktycznie wszystkich, do tego, żeby dać możliwość udostępnić czy przyjąć ustawę o powszechnym dostępie do broni. Dlaczego? Z czego to wynika? Wynika to z pewnej też tradycji zaborczej, która tutaj okazuje się, że jest bardziej głęboka, więc dlatego kulturowo się różnimy. Z innego widocznie korzenia żeśmy wyrośli, która jest tak bardzo głęboka, ta tradycja zaborcza, że broń Boże Polakowi nie można dać broni, bo on będzie niebezpieczny. Bo on jest niebezpieczny. Władza czuje się źle, ma dyskomfort, gdy Polacy są uzbrojeni.
Jednocześnie to jest taki styl MO ORMO, że jeżeli funkcjonariusze państwa polskiego w zderzeniu z obywatelem Rzeczpospolitej, to on musi. Ty masz być mały, pokorny. On musi być uzbrojony. I wtedy jest relacja właściwa. Styl MO ORMO. Nie, kochani. Obywatel Rzeczpospolitej równie ma prawo, tak samo jak ten funkcjonariusz, posiadać broń. Tylko tym się różnimy, że funkcjonariusz ma mi służyć. Ma wykonywać to, żeby mnie bronić, chronić. I po to mu tylko jest ta potrzebna broń, a nie żeby cię zastraszyć, upokorzyć. Jasne? Styl MO ORMO. Zresztą ta neobolszewicka, widzicie, władza, która też udowodnię na przykładzie jednego bohatera, pseudobohatera, przecież co deklarowała? Deklarowała patriotyzm, te wszystkie tradycja, etc. I zobaczcie, jaką antypolską neobolszewię dzisiaj nam tutaj przekazuje. I teraz, co jest istotne, ważne? Ten właśnie czynnik kulturowy. Posiadanie broni przez obywatela, do którego ma się zaufanie. Ja nie mówię, że rozdawać, bo i bandytom można rozdać. Nie. Ale zupełnie inne zasady z zaufaniem potrzebuję, mam określone uwarunkowania, mam określone badania, bardzo proste. Bardzo prosta jest decyzja powiatowego gdzieś tam komendanta policji, obojętnie czyje, nieważne, czy gdzieś tam w starostwie, nie ma znaczenia, no nie? I masz dostęp do broni. Idziesz sobie, kupujesz. Bardzo istotny jest ten czynnik kulturowy. On polega na tym, że dzięki temu ja uważam, że jesteśmy równymi obywatelami. Dostęp do broni czyni nas równymi obywatelami. O relacjach wzajemnego szacunku. Nie to, żebyśmy w obywatelskich pomiędzy sobą relacjach, czy w układzie z władzą jej się bali. Nie. Broń powoduje szacunek wzajemny i wyrównuje te szanse, tak? Bo nie ma znaczenia, możesz mieć 2 metry wzrostu, kafar i tak dalej. A coś będziesz miał do tej babciulki, ledwo chodzącej, skromnej, malutkiej, ale spust ona potrafi nacisnąć. Wyrównuje szanse, niesamowicie. I budzi respekt i szacunek. I to jest nasza polska tradycja kulturowa, której żeśmy zapomnieli. Jak można chodzić po polskiej ziemi i dzisiaj zapomnieć, co to jest polskość? Nie było takiej opcji, możliwości, żeby obywatel Rzeczpospolitej, obywatel pierwszej Rzeczpospolitej, co ciekawe, kochani, nie dotyczy to tylko też szlachty, bo to rzeczą było naturalną, ale czy mieszczanin, czy no, czasami ci, którzy tak zwani luźni ludzie, oni posiadali broń i to było rzecz normalną.
W związku z tym jeszcze raz powtarzam, to jest bardzo ważny, istotny dziś czynnik kulturowy. I teraz precyzyjnie. Wracając jeszcze raz do współczesnych wojen, współczesnych dominacji państw nad państwami. Te strategie, jak widzicie, się zmieniły. Ktoś dzisiaj dokonuje zakupu na przykład czołgów Abramsów, tak? Świetnie. Nie wiem. Ja się osobiście nie znam, czy one są potrzebne. Podobno koledzy ministrowie się znają. Możliwe. Ale ja nie mam osobiście zaufania, bo jak znam Wojtka Skurkiewicza, a prowadziłem właśnie kwestie te militarne, obrony terytorialnej, obrony cywilnej, lata 2000, co najmniej 8 do lata 2016. Tak z tym kolegą rozmawiałem, to on mówi, nic nie wiem, nic nie wiem. Do tego Jacha jakiś tam, tego nawet nie znałem, nie chciałem, to jest taki kapitan Ludowego Wojska Polskiego, szef Komisji Obrony Narodowej. Zero, nie chcę nawet rozmawiać. Lub do Antosia, no Antosia, pan minister, Antoś Macierewicz, no to z tym to jest rzeczą jasne, że po prostu nadajemy na innych falach. Ja nie mam dzisiaj jako obywatel Rzeczpospolitej zaufania do kompetencji tych ludzi. Uważam, nie jestem osobiście kompetentny ocenić, ale wiedząc, kto dzisiaj tym zarządza, o zgrozo. I teraz jest pytanie, nawet doświadczenia z frontu rosyjsko-ukraińskiego dzisiaj. Czy Państwo zauważacie, ja rozumiem, że potężne zakupy, a szczególnie właśnie czołgów, są wspaniałe z punktu widzenia interesów Stanów Zjednoczonych, które będą terroryzować Polakami polskim, za które my zapłacimy uzbrojeniem, teatr wojny z Federacją Rosyjską, bo jest to broń czysto ofensywna. Natomiast nawet widzimy te doświadczenia frontu, tak jak powiedziałem, rosyjsko-ukraińskiego, że tam uzbrojenie obywateli, uzbrojenie, wyposażenie w nowoczesną broń indywidualną, zarówno do zwalczania przeciwlotniczego, jak przeciwpancernego, jest czymś, co świetnie się sprawdza. W związku z tym powszechny dzisiaj dostęp do broni, masowy i obrona terytorialna, nie ta jako rodzaj wojsk, gdzie przyjęli sobie, żeby mieć czapę nad nimi. Nie, to nie o to chodziło. To podobnie jak ochotnicze straże pożarne, żebyśmy masowo mieli. Żeby Polacy byli masowo przygotowani. Z góry to dzisiaj każdego wroga, przeciwnika odstrasza, bo wie, że z tymi ludźmi nie da się wygrać. Trzeba będzie ciągle każdego dnia, roku, dziesiątek lat nad nimi stać, bo oni są przygotowani do obrony i do walki o swoje. W związku z tym totalnie to się, zobaczcie, rozmija.
I na koniec, to co mnie osobiście najbardziej gnębi i na konkretnym przykładzie Państwu pokażemy. Proszę Państwa, jest ustawa w dalszym ciągu neobolszewicka. Jeżeli krytykuję neobolszewię pisowską, to również się to odnosi do tamtych PO, PSL, SLD, nieważne. Ale nie mówię o nich, bo oni są poniżej poziomu jakiegokolwiek poziomu. Nie chcę w ogóle o nich dyskutować. Mówię o tych, którzy aktualnie rządzą, żeby ktoś sobie nie pomyślał, że gdzieś są lepsi. Ich nie ma na razie w parlamencie. Ale będą. Nie ma obaw, od nas wszystko zależy. Jest ustawa o broni i amunicji, kochani. I co się okazuje? Że w ramach ustawy, podejdę, tutaj tyle mnie koryguj, jeżeli mam niżej, dobrze, taką łuskę i to jest legalna łuska, bo ma zbitą spłonkę.
Niżej.
Legalna. Oczywiście jako poszukiwacze, środowiska poszukiwaczy, środowiska to szumna nazwa. Poszukiwacze są różni, tak jak każde środowisko. Ja będę się wypowiadał na temat tej części, która też kulturowo jest mi jest po prostu bliska, no nie? I ja jestem bliski. I kochani, za posiadanie takich łusek różnego typu, no oczywiście musi być ta zbita spłonka, jest w porządku, ale gdyby nie była zbita na tej łusce i tak dalej, no to co już jest? Czapa, areszt, 3 lata, etc., etc., postępowanie policji, to wszystko. Zapewniam, że wszystkie są u mnie ze zbitą spłonką. Posiadanie właśnie to jest fragment pocisku moździerzowego. Także jest zbita spłonka, nie ma obaw. I kochani, szczególnie tutaj przy środowiskach poszukiwaczy, samo nic się nie zrobi. Trzeba ciężko to wypracować i trzeba być konsekwentnym. Ale okazuje się, że tak jak poprzednio, tak i dzisiaj nie ma jak gdyby tej konsekwencji, bo zrobią to politycy. W wielu państwach normalne relacje tych środowisk, tak żeby nikt nie ścigał za taką łuskę, bandyty, kryminalisty ściemie nie robił, wywalczono, bo zmuszono, czy poprowadzono odpowiedni dialog z politykami i te sprawy zostały rozwiązane. Zresztą takich głupstw w części państw, jak tutaj, zgodnie z tą ustawą o broni i amunicji nie ma. I wyobraźcie sobie, a my kundlimy się. Załatwiamy sobie, dogadujemy się ze stroną rządową, ministerialną i 5, i 10 lat, i teraz. Część się robi z nas archeologami, wkręcamy się i ten dysfunkcjonalny system, tą patologię, bo załatwiliśmy swoje sprawy, bo nikt się do nas nie czepia. Ale żeby twardo walczyć, zmieniać to, to już nie ma, bo jest po prostu to taki koniunkturalizm.
I bardzo dobry przykład. Kochani, odczytam. W 1999 roku w piwnicy budynku na warszawskim Solcu znaleziono niewybuchy z II wojny światowej. Ewakuowano cały blok, a część dzielnicy była sparaliżowana. Pociski odnaleziono w piwnicy, która należała wtedy do. Rozpoczęto śledztwo w sprawie nielegalnego posiadania broni. I że to mogło zagrozić życiu mieszkańców, to nie tego. Bo ten się tłumaczy, że on nie wiedział, że to może... Myślałem, że jest to materiał delikwent bezpieczny wobec braku elementu inicjującego, zeznawał w prokuraturze. Wtedy skończyło się. Na wyroku skazującym 1,5 roku więzienia w zawieszeniu na 3 lata. Delikwent ten, gdzie w piwnicy i tak dalej. Okazało się, że kilka lat wcześniej w samochodzie tegoż pana znaleziono amunicję, taką jak ta, z lat właśnie, to też jest z lat 40. Pojawił się także ten sam zarzut. Biegli wnioskowali o areszt, jednak znalezisko nie było niebezpieczne dla otoczenia. Czy wy sobie wyobrażacie, o kim ja mówię? O panu Michale Dworczyku. W 17 roku powołanym gościu, panu pośle, na wiceministra Obrony Narodowej o Antosia Macierewicza. Zresztą areszt w związku z tym, że tutaj znał Antosia Macierewicza i tak dalej. Dworczyk nie trafił do aresztu, bo w jego sprawie interweniował poseł Antoni Macierewicz. Kochani, facet, który przeszedł, teraz gdzieś jest przy premierze i tak dalej, był wiceministrem Obrony Narodowej. Przeszedł, był takim samym człowiekiem, poszukiwaczem, widział bezsens tego wszystkiego. Przeszedł tą gehennę, tą drogę, bo bardzo konkretnie chodziło o areszt, posiadanie, bo tam różne rzeczy znaleziono i tak dalej. I zobaczcie, że ten człowiek, będąc dzisiaj w takim miejscu sprawczym, palcem nie kiwnął. Dlaczego? Bo nie lzia. Bo to nie o to chodzi. No ale Bóg, honor, ojczyzna, patriotyzmu trzeba brać. Ale wykonywać to, żeby broń Boże Polacy nie poczuli się Polakami. I zobaczcie, to, że Dworczyk ma nazwisko z Dworusów, no to ja się nie dziwię. To jedno wskazuje i nikogo tutaj nie potępiam, no nie? To dużo tłumaczy, wierzcie mi. Dworczyk i tak dalej. I to chyba jest dowód za posiadanie takiego gnata. To jest jego kopia tego gnata. Zaraz powiem o nim, bo to tiurma jak trzeba. No nie? Kochani, jest rok 2000. Byłem wówczas wójtem. Przyszedł do mnie taki starszy pan. On robił swoje, a szczególnie to, co mnie zawsze cieszy, że po 45 robił swoje. Wcale nie musiał być pokorny.
No, w czasie wojny też tam różnie z Niemcami z nim było i tak dalej. Jego brat też żandarmem był, etc., etc. To nieistotne teraz. Ale w 1947 roku w kamienicy, bo to szybciutko trzeba było, plus naboje, bez zabezpieczenia żadnego. Kamienica to jest coś takie na polach, gdzie kamienie, no nie, to akurat było pod lasem. I zachował ten pistolet, ten rewolwer, który no dużo zrobił i nawet konkretnie wiadomo co, jak, gdzie i kogo, no nie? Ale to też nie do tej, nie na tą opowieść. W 1947 jak go schował, no to za kilka godzin powędrował, że aż w 54 wrócił. Jak w 54 wrócił, w 1954, to wiecie, no raczej udał się na Śląsk, bo tutaj ciężko było, powiedzmy. I dokładnie gdzieś tam chyba w połowie lat 90. wrócił. Ja byłem wójtem gminy Dziadkowice w 2000 roku. No, wiedział, do kogo się zgłosić, porozmawiał. Miałem też wykrywacz, pamiętam, ale wykrywaczem kupka się troszeczkę zmieniła, bo <laughs> przez kilkadziesiąt lat trochę kamieni przybyło. Trochę to znaczy gdzieś tak dokładnie ze 30-40 cm do pół metra, no nie? Ale też wtedy jak było, to widocznie już nie przybywało od kilku lat, co najmniej, czy może kilkudziesięciu. Na szczęście pozostała, wykrywacz nic nie dał, ale ten nasz, powiedzmy, partyzant, no mniej więcej wskazał. Odnaleźliśmy. Odnaleźliśmy. No i cóż, co się okazuje? Jest rok 2022. Ja jestem też kryminalistą, przestępcą. Jeżeli to dzisiaj mam, trzymam, to się do niczego nie nadaje. To jest tak przeżarte. Ja trzymam dalej w tej samej kamienicy, że jak ci, którzy myślą, że tu coś znajdą i nalot zrobią, mylicie się. To pójdzie tam samo. I będę czekał, aż kiedyś normalne tu państwo powstanie. Wtedy będzie mógł on, tak jak u godnego Polaka, godnego obywatela, ten nasz kochany gnat będzie mógł zalegać. A tak na razie pójdzie do kamienicy. Nic u mnie nie znajdziecie, pamiętacie, no nie? Nic się nie da znaleźć. Pokazałem, kochani, mam nadzieję, dla tych, którzy nas kochają, poszukiwaczy nie kochają, dla tych, którzy są militarystami, nie są, dla tych, którzy myślą, że pokój będzie wieczny, a raj na ziemi jest, i dla tych, którzy myślą, że jest troszeczkę inaczej. Mam nadzieję, że starałem się opisać nasz problem taki wewnętrzny, tej polskości, tego korzenia, z czego wyrastamy właśnie na tej na takim bardzo istotnym wyznaczniku, ważnym. To akurat jest broń palna, ale to nie o to tylko chodzi. O broni. Polak, broń, koń, wojna, walka, wojownik. Pamiętajcie, to jest nasz kulturowy, to jedno.